Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj na króciutki film z losowaniem z okazji rozdania na dwieście subskrypcji. Zgłosiło się sporo osób, ale tylko dwadzieścia cztery osoby spełniły warunki. Niektórzy po prostu nie subskrybowali mojego kanału, a wyrazili chęć wzięcia udziału w rozdaniu. No ale dwadzieścia cztery osoby spełniły warunki. Tutaj wypisałam wszystkie już te niki. Także zaraz rozlosujemy osoby, osobę, przepraszam, która wygra tą paczkę. Yy, jeszcze raz Wam dziękuję za wszystkie subskrypcje, lajki, komentarze. To bardzo mnie cieszy, że nasza YouTube'owa rodzinka się rozrasta. Yy, dalej zachęcam do subskrybowania, do lajkowania i komentowania jak najbardziej. Następne rozdanie oczywiście już ogłosiłam, że będzie na trzysta subskrypcji, także zapraszam. A teraz nie przedłużając już, yy, losujemy. Osoba, która wygrała, jest to Joanna Budzińska osiemdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt cztery. Nie wiem, czy to będzie widać. Jak nie będzie widać, to w opisie będzie po prostu nazwa nika, który wygrał. Także serdecznie gratuluję pani Joannie. Do końca tygodnia niech się do mnie odezwie. W opisie jest adres mailowy. Także zapraszam do kontaktu. Dogadamy szczegóły wysyłki. A resztę osób zapraszam do następnego rozdania. Może wtedy Wam się poszczęści. Także to wszystko na dzisiaj. Dziękuję. Życzę Wam miłego dnia. Cześć!